Rozdział dziewiąty. Bojownik o porządek i prawo. Żartujecie, wykrzyknął Biffy Tremaine. Madeline Bainbridge jest naprawdę czarownicą? Jechali sportowym samochodem Biffiego wzdłuż bulwaru Santa Monica. Jupiter siedział z przodu obok Biffiego, Bob i Pete ściśnięci na tylnym siedzeniu. No, jest nią teraz i wydaje się bardziej niż prawdopodobne, że była czarownicą już w czasach, gdy występowała w filmach, odparł Jupiter. Myślimy, że stała na czele jakiejś grupy czarowników i że w tym zgromad- na tym zgromadzeniu mogły się dziać różne dziwne rzeczy. Ktoś z nich mógł chcieć zapobiec publikacji jej wspomnień. Zamierzamy skontaktować się z osobami należącymi niegdyś do jej najbliższego otoczenia i ustalić, czy w ciągu ostatnich dni któraś z nich się z panną Bainbridge porozumiewała. Musimy znaleźć osobę, która dwa dni temu wiedziała, gdzie znajduje się rękopis. No, ale chyba nie możesz oczekiwać, że ktoś się do tego przyzna, powiedział Biffy. Mam na myśli tego kogoś, kto ukradł rękopis. Ale my nie zamierzamy w ogóle mówić o rękopisie, tłumaczył Jup. Przynajmniej na początku. Przede wszystkim musimy się dowiedzieć, kto z dawnego zgromadzenia pozostaje nadal w kontakcie z Madeline Bainbridge osobiście albo przez osoby trzecie. Nie sądzę, by ktoś się obawiał do tego przyznać. Biffy skręcił w aleję La Brea prowadzącą do Hollywood. Na początku zamierzacie porozmawiać z Longiem, tak? Jeffersonem Longiem, tym, który teraz w telewizji zwalcza przestępczość. No, on jest tak prostolinijny i bezkompromisowy, że po prostu jakoś nie mogę go sobie wyobrazić zamieszanego w coś równie obłędnego jak jakaś sekta czarowników. No, nie zawsze był takim bojownikiem o prawo i porządek, zauważył Jup. Kiedyś był aktorem i figuruje na ostatniej fotografii panny Bainbridge i jej przyjaciół. No, a jednocześnie musiał chyba znać Ramona Desparto. Wydaje się logiczne od niego zacząć, tym bardziej, że wiemy, gdzie go szukać. Biura firmy K L M C mieszczą się przy ulicy Fontaine, Fontaine, przecznicy od bulwaru Hollywoodzkiego. Rano zatelefonowałem do Longa i zgodził się ze mną zobaczyć.
A czy powiedziałeś mu, dlaczego chcesz z nim rozmawiać? Zapytał Biffy. No, nie zupełnie. Powiedziałem tylko, że zbieram materiały do szkolnej pracy wakacyjnej. O, Long <laughs> chyba lubi, jak się o nim pisze, wtrącił Pete, choćby tylko w wypracowaniu szkolnym. No, może dotyczy to wszystkich, którzy występują publicznie, powiedział Jup. Naprawdę miło z twojej strony, Befi, że nas zawozisz. Mogliśmy przecież pojechać autobusem. A, w domu siedzę jak na szpilkach i tylko się zamartwiam. Czuję się w jakiś sposób, no, zagubiony bez biura. Poza tym zadziwiacie mnie, chłopcy, ja bym się nie odważył tak po prostu pójść do kogoś takiego jak Jefferson Long. Bob roześmiał się. Jup niełatwo się peszy. A jak zamierzacie odnaleźć pozostałych członków tego magicznego kręgu? Zapytał Biffy. Mój ojciec pracuje w studiu filmowym, odpowiedział mu Pete. Przez związki zawo- zawodowe zdobędzie dla nas adresy przyjaciół Madeline Bainbridge. Biffy powoli jechał już jakiś czas bulwarem hollywoodzkim. Teraz skręcił w ulicę Fontaine i zatrzymał się przed budynkiem, który wyglądał jak wielki sześcian z ciemnego szkła. Zaparkujemy tutaj i będziemy na ciebie czekać. Nie śpiesz się. Dobra. Jup wysiadł i wszedł do budynku. W recepcji osłoniętej od słonecznego żaru polaryzowanym szkłem było chłodno. Młoda, opalona kobieta za biurkiem skierowała Jupa do windy, którą wjechał na czwarte piętro. Umeblowanie biura Jeffersona Longa składało się ze szkła, chromu i krytych czarną skórą foteli. Okna z widokiem na wzgórza Hollywood wychodziły na północ. Long siedział za biurkiem z indyjskiego drzewa, plecami do okna i uśmiechał się do Jupitera. No, cieszę się z twoich odwiedzin. Zawsze robię wszystko, co mogę, aby pomóc młodym ludziom. Jupiter odniósł wrażenie, że to krótkie przemówienie Long już wygłosił co najmniej sto razy. O, bardzo panu dziękuję, powiedział z głęboką pokorą w głosie. Jego okrągła, pogodna twarz nosiła wyraz tak niewinny, że niemal idiotyczny. Zeszłego rana widziałem pana w telewizji. Przeprowadzał pan wywiad w rezydencji Madeline Bainbridge. Uśmiech znikł gwałtownie z twarzy Jeffersona Longa. O, zajmowałem się w życiu ważniejszymi rzeczami niż aktorstwo i znajomość z Madeline Bainbridge. Odwrócił się w swoim fotelu i skinął ręką w stronę półek.
Jup zobaczył plakietki i medale nadane Longowi przez liczne miasta na wybrzeżu. Były tam także jego fotografie z komendantami policji dużych i małych miast Kalifornii, Nevady, a nawet i Arizony. Był wreszcie oprawiony w ramki dokument przyznający Longowi godność honorowego członka urzędu szeryfa. O rany! Jup miał nadzieję, że ten okrzyk wyraża dostateczny podziw. No, mam jeszcze albumy z wycinkami prasowymi. Możesz je obejrzeć, jeśli cię interesują, zaproponował Long. O, super! Zapalił się Jupiter. Jeden przyjaciel mi mówił, że robi pan serię programów o narkotykach. O, to dopiero musi być fascynujące. Przystojna twarz Longa oblała się rumieńcem. O tak! Czy możesz sobie wyobrazić, że pewni ludzie zatrudnieni oficjalnie w firmach farmaceutycznych są zamieszani w nielegalną sprzedaż narkotyków? No ale nie będę mógł kończyć serii w tym roku. Są osoby, które uważają, że lepiej wydać pieniądze na jakieś stare filmy niż na serię dokumentalną o tak istotnym problemie jak narkomania. Och, tak, o, rozumiem, to fatalnie. A te filmy Madeline Bainbridge musiały być bardzo drogie. No, a po zapłaceniu okupu będą jeszcze droższe. O, to chyba tym gorzej dla pana. Pan grał przecież w jednym z tych filmów, prawda? No, ta opowieść z Salem była bardzo złym filmem. Prawdę mówiąc, był to także kicz. Taki, że nigdy już nie dostałem następnej roli. Prawdziwą karierę zrobiłem dopiero jako reporter zajmujący się przestępczością. A Madeline Bainbridge porzuciła aktorstwo. Jupiter wracał do tematu z uporem dziecka. Moja ciocia ją pamięta i twierdzi, że było coś dziwnego w niej i jej przyjaciołach. Mówiono nawet o jakiejś magicznej sekcie Madeline Bainbridge. Magiczna sekta? Hmm. W zachowaniu Longa pojawiła się nagle ostrożność. No ale to śmieszne. Tak jakby należały do tego jakieś, no, czarownice? Tak. Pan pracował z Madeline Bainbridge. Czy istniała naprawdę jakaś czarodziejska sekta? No oczywiście, że nie. To znaczy ja przynajmniej nic o tym nie wiem. Przyjaciele panny Bainbridge byli po prostu ludźmi, z którymi pracowała. A pan ich znał? O, naturalnie. Byłem przecież jednym z nich.
A może inni wiedzieli o czymś, o czym pan nie wiedział? Jup patrzył na Longa bez mrugnięcia powiek. Czy utrzymuje pan może kontakty z tymi ludźmi? A nie wie pan, jak mógłbym do nich trafić? A może mógłby mnie pan skontaktować z samą Madeline Bainbridge? Ależ skąd? Wykrzyknął Long. Nie mam teraz nic wspólnego z tymi ludźmi. Mam przyjaciół jedynie wśród strażników prawa i porządku. A co do Madeline Bainbridge, to nie widziałem jej od trzydziestu lat i, i nie mam ochoty jej widzieć przez następne trzydzieści. Ta rzekoma aktorka była osobą bardzo zepsutą i kapryśną. Była niemal równie złą aktorką jak ten typek Desparto, z którym się zaręczyła. Ach, to dopiero był fatalny aktor. A on umarł zaraz po przyjęciu u niej, prawda? Tak. Long wyglądał teraz staro i w oczach miał pustkę. Po przyjęciu, tak. Wyprostował się i otrząsnął, jakby odpędzał złe wspomnienia. No ale, ale to było już dawno temu. Nie wracam już myślą do tamtych czasów. Nie ma sensu rozpamiętywać przeszłości. Ale dlaczego właściwie o tym rozmawiamy? No, myślałem, że chcesz się ze mną zobaczyć, bo interesuje cię mój program o walce z przestępczością. A ja przyszedłem właściwie to właśnie z powodu Madeline Bainbridge, odparł Jup po prostu. Piszę pracę z zakresu historii filmu. Jeśli praca będzie dobra, zostanie opublikowana w szkolnej gazecie. Jefferson Long najwyraźniej stracił wszelkie zainteresowanie swoim gościem. No, to życzę ci sukcesu, powiedział chłodno. A teraz musisz mi wybaczyć, nie mogę ci poświęcić więcej czasu. Mam umówione spotkanie. Rozumiem. Jup podziękował Longowi i opuścił biuro. No i co? Zapytał Biffy, gdy detektyw wsiadł z powrotem do samochodu. Ha, Jefferson Long bardzo nie lubi panny Bainbridge i nie podoba mu się pomysł nadawania jej filmów w telewizji. Firma Wideo wydała za dużo na te filmy i nie będzie finansować jego programów o narkotykach. Poza tym nie widział Madeline Bainbridge od trzydziestu lat i nie utrzymuje stosunków ze żadnym z jej dawnych przyjaciół. Zaprzeczył też istnieniu jakiejś sekty czarownic. Może o innych sprawach mówił prawdę, ale sądzę, że kłamał, jeśli chodzi o owe czarodziejskie zgromadzenie. Myślę, że w Jeffersonie Longu jest coś bardzo dziwnego. Tylko że nie mogę jeszcze uchwycić co.
Pete zachichotał. No, wpadniesz na to, jak zwykle. A teraz mamy coś innego do roboty. Pod twoją nieobecność telefonowałem do taty. Zdobył dla nas jeden adres. Jest to adres Eliota Farbera, ulubionego operatora panny Bainbridge i członka jej magicznego kręgu na przyjęciu Akademii Nagród. Już nie pracuje z kamerą. <laughs> Ma teraz zakład naprawy telewizorów na Melrose. Pojedźmy tam. Rozdział dziesiąty. Klątwa czarownicy. Trzej detektywi nie musieli zmyślać żadnych historii o szkolnej gazecie, żeby zobaczyć się z Eliotem Farberem. Nie było broniącej do niego dostępu recepcji i żeby porozmawiać z byłym operatorem, chłopcy weszli po prostu do jego małego, zakurzonego warsztatu. Była to taka wąska nora wciśnięta między zakład fryzjerski i tapicerski. Proszę pana, czy to prawda, że był pan ulubionym kamerzystą Madeline Bainbridge? Zapytał zwyczajnie Jup. Eliot Farber był chudym człowiekiem o nieco pożółkłej cerze. Mrużąc oczy patrzył na chłopców przez chmurę dymu, który wydobywał się z tkwiącego w jego ustach papierosa. O, dajcie mi zgadnąć. Jesteście miłośnikami starych filmów, prawda? Spytał. No tak, coś w tym rodzaju, przytaknął Jup. Farber się uśmiechnął i oparł się plecami o ladę. Tak, pracowałem z Madeline Bainbridge niemal przy wszystkich jej filmach. <laughs> Była wspaniała. O, to była naprawdę wielka aktorka. Farber rzucił na podłogę niedopałek i rozdeptał go butem. I była niezwykle piękna. Niejedna z tak zwanych olśniewających piękności potrzebowała po prostu dobrego makijażu i specjalnego oświetlenia, aby wyglądać korzystnie. Operator musiał nieźle napracować się dla dobrego efektu. No i właśnie dlatego rzuciłem tę pracę. Miałem dość obwiniania mnie o to, że jakaś pani nie jest wystarczająco dobra jako Kleopatra, królowa Nilu. Ale z panną Bainbridge cudownie się pracowało. Była po prostu prawdziwie piękna. Nie sposób było popełnić błędu, kiedy się filmowało jej sceny. A, nie było więc trudno z nią pracować? Zapytał Jup. O, kiedy zdobyła już uznanie, lubiła narzucać to, co chciała. Tak wrobiła nas wszystkich w ten straszny kicz o czarownicach i purytanach. A, opowieści z Salem, podsunął Jup. No właśnie. Ramonowi Desparto zdawało się, że to będzie wspaniałe.
Madeline oszalała dla niego i robiła wszystko, by miał to, czego pragnął. Martwiliśmy się nawet, że zniszczy jej karierę. No i tak się stało, prawda? Odezwał się milczący dotąd Pete. Po jego śmierci tak się załamała, że już więcej nie zagrała ani razu. A, ona czuła się winna jego śmierci, powiedział Farber. Przed wypadkiem pokłóciła się z Despartem. Powiedziała mu bardzo przykre rzeczy. Nie dziwię się jej. On flirtował jawnie z inną aktorką, Estelle Dubarry, i Madeline była zazdrosna. A jeśli organizujecie jakiś klub miłośników Madeline albo opracowujecie artykuł do jakiegoś pisemka młodzieżowego, pomińcie w nim to, co wam właśnie powiedziałam. Po co odgrzebywać stare waśnie? A czy widział się pan ostatnio z Madeline Bainbridge albo może z nią rozmawiał? Zapytał Jupiter. O nie, nikt. Nikt ani jej nie widuje, ani nie ma z nią żadnego kontaktu. Bob pokazał panu Farberowi fotokopię zdjęcia znalezionego w bibliotece. Czy Estelle Dubarry nie była jedną z najbliższych przyjaciółek Madeline Bainbridge? Jest na tej fotografii z przyjęcia. A to! Farber wziął od Boba fotografię. Tak, to ten słynny magiczny krąg. Są tu wszyscy razem ze mną, cała trzynastka. Trzynaścioro gości przy jednym stole. Czy to nie feralna liczba? Zapytał Jup. No, dla czarownicy nie. A więc rzeczywiście istniała jakaś czarodziejska sekta? Wykrzyknął Bob. Farber roześmiał się na głos. No pewnie, Madeline była czarownicą. No, a w każdym razie myślała, że nią jest. Nazywała to starym obrządkiem. Nie miało to nic wspólnego z lataniem na miotle ani sprzedawaniem duszy diabłu, ale Madeline była przekonana, że posiada jakąś magiczną siłę. Daliśmy się wszyscy wciągnąć w tę grę. No, była w końcu gwiazdą i gdyby sobie zażyczyła, żebyśmy się pomalowali na fioletowo, to też byśmy to zrobili. No więc zostaliśmy członkami zgromadzenia. Estelle Dubarry, Larin Hazel, Janet Pierce i nawet ta biedna nudziara Clara Adams. No, wszystkie zostały czarownicami. A Jefferson Long? Spytał Jup. <laughs> No pewnie. Nie sądzę, żeby dzisiaj sobie życzył, aby o tym wiedziano. Bardzo się teraz puszy w tych swoich programach telewizyjnych, ale również był czarownikiem.
Jupiter się uśmiechnął. Czy utrzymuje pan kontakty z którąś z tych osób? No, z nielicznymi. Jefferson Long rozmawia obecnie wyłącznie z policjantami. Nikt więc spośród nas nie ma z nim styczności. Biedna mała Estelle, która wywołała ten straszny konflikt między Madeline a Despartem, nigdy nie zrobiła kariery. Nie miała tak naprawdę talentu i czas obszedł, nie obszedł się z nią łaskawie. Wygląda teraz jak moja babcia i prowadzi mały motel w Hollywoodzie, ale to nie jest zła kobieta. Myśli pan, że zgodzi się udzielić nam wywiadu? Zapytał Jup. No, na pewno. Ona lubi ściągać na siebie uwagę. Ale co wy właściwie, właściwie robicie, dzieciaki? Zdarzenie roku. <laughs> Opowieści dla jakiegoś pisma młodych miłośników kina. No, zaliczam chór, kurs z historii filmu i zaczął Jup. Aha, dobra. Farber wziął znowu fotografię od Boba i studiował ją uważnie. Dam wam adres Estelle Dubarry. Mam też telefon Teda Finleya. O, to świetny facet. Wciąż pracuje jeszcze w filmie, mimo że zbliża się już do osiemdziesiątki. Jak będziecie do niego dzwonić, to powołajcie się na mnie. A co z pozostałymi? Zapytał Bob. No cóż, Ramon Desparto oczywiście nie żyje. Nie wiem, czy wam się uda porozmawiać z Clarą Adams. Podobno mieszka z Madeline i obie nikogo nie przyjmują. Nicholas Fowler, scenarzysta, już nie żyje. Zmarł na atak serca parę lat temu. A o Janet Pierce możecie zapomnieć. Wyszła za mąż za jakiegoś hrabiego czy księcia i wyjechała na zawsze do Europy. Larin Hazel też wyjechała. Wyszła za swojego chłopca z rodzinnego miasta i mieszka w Bills Bills Montanie. Marie Alexander? O, to taka strata. To ta ładna dziewczyna z długimi włosami, prawda? Zapytał Pete. A co się z nią stało? No, któregoś dnia poszła popływać nieopodal plaży Malibu, dostała się w silne fale przypływu i utonęła. O dobry Boże! Wykrzyknął Pete. To aż troje członków zgromadzenia już nie żyje. No, to zdjęcie pochodzi sprzed wielu lat, powiedział Farber. Nie wszystkim powiodło się aż tak źle. O, o, Gloria Gibbs, ta nieładna sekretarka Ramona Desparto, pracuje u pewnego maklera w Century City. Od czasu do czasu spotykamy się na jakimś obiedzie.
Jupiter spojrzał raz jeszcze na fotografię. Wskazał mężczyznę wymienionego w podpisie jako Charles Goodfellow. Był to bardzo szczupły młody człowiek o czarnych, zaczesanych do tyłu włosach. Wygląda mi jakoś znajomo. Czy on wciąż gra w filmach? Zapytał. Farber zmarszczył czoło. O, Goodfellow! Niemal o nim zapomniałem. Tak, grywał wówczas dużo w małych rólkach. Wiecie, jako taksówkarz czy portier. Jeśli oglądasz dużo starych filmów w telewizji, to go najprawdopodobniej nieraz widziałeś. Nie wiem, co się z nim stało. Kompletnie straciłem go z oczu. Należał do tych ludzi, których łatwo się zapomina. Zapamiętałem jedynie, że był Amerykaninem, ale dzieciństwo spędził chyba w Holandii, dokąd z jakiejś przyczyny przenieśli się jego rodzice. Ale tak, to był raczej niesympatyczny typ. On brzydził się wszystkiego. Mało nie dostał szału, kiedy okazało się, że w czasie jednego z takich spotkań, no sabatowych, musimy wszyscy napić się rozcieńczonego wodą miodu z jednego pucharu. Zaraz potem poszedł wypłukać usta. Chłopcy wybuchnęli śmiechem. A mówi pan o tej sekcie czarownic i czarowników jako o niewinnej potańcówce, powiedział Jupiter. <laughs> No bo to była po prostu bardzo niewinna zabawa. Dopiero po śmierci Desparta niektórzy zaczęli się zastanawiać, czy Madeline nie posiada istotnie jakiejś tajemniczej siły. Czy ona rzuciła na Desparta klątwę? Zapytał Jupiter. Farber westchnął. Może nie powinienem wam o tym mówić. Rzuciła mu, no to były słowa, które ludzie zazwyczaj wypowiadają, gdy są na kogoś bardzo źli. Powiedziała mu, żeby się powiesił. Ale przecież to tylko takie powiedzenie. Jestem pewien, że ona nie myślała tego naprawdę. Tylko że zaraz po tym Ramon Desparto wsiadł, wsiadł do samochodu i odjechał. Zepsuły się hamulce i wpadł na drzewo. W tamtych czasach samochody nie posiadały jeszcze pasów bezpieczeństwa, więc go wyrzuciło z auta. Znaleźliśmy go zaklinowanego w rozwidleniu konarów przydrożnego drzewa. Wisiał tam z taką przekrzywioną głową. Złamał sobie podobno podstawę czaszki. O rany, powiedział Pete. No tak, więc cała ta sekta się rozpadła. Madeline się wycofała i wszystko się skończyło. Teraz już nikt nie widuje Madeline i chyba niewiele się o niej mówi. A co z tym jej zarządcą? Zapytał Jup. Był kiedyś podobno jej szoferem.
Ja właściwie go nie znałem. Farber wziął kartkę z bloku na ladzie i napisał na niej adres Estelle Dubarry. Następnie dodał numer telefonu Teda Finleya i adres miejsca pracy Glory Gibbs w Century City. Wręczył kartkę chłopcom, a kiedy opuszczali warsztat, stał wsparty o ladę, patrząc przed siebie niewidzącymi oczami. Miły facet, powiedział Pete, gdy byli już na ulicy. Oj, wyraźnie lubi gadać. Tak, przyznał Bob, nawet kiedy rozbudziliśmy w nim złe wspomnienia. Wyglądał teraz, jakby znowu zobaczył Ramona Desparto zwisającego z rozwidlenia konarów ze złamanym karkiem.